Prawie 2 lata temu na tym kanale rozpoczęliśmy serię Gra z widzami. Wydaje mi się, że to był dość oryginalny pomysł na serię, nigdy tego nie widziałem na YouTubie. Seria polegała na tym, że wy piszecie w komentarzach, co ja mam zrobić w grze, ja to robiłem w grze i tak wspólnie razem z wami, dlatego Gra z widzami, tworzyliśmy razem grę. Pierwszy sezon opierał się na luźnym RPG-u, akcja się działa troszeczkę we wiosce, troszeczkę poza wioską. Ogólnie straszny był zamęt, ale pierwszy sezon mogę podsumować, że wyszedł bardzo fajnie, fajnie, coś nowego było na moim kanale. Drugi sezon, szczerze po statystykach widzę, że wypadł troszeczkę słabiej. W grze chodziło o to, że jest jakiś morderca wśród nas, gra ogólnie była detektywistyczna. Trzeci sezon natomiast to był czysty renesans na moim kanale. Gra w klimatach wodnych takich jakby piraci, morze, ale tego chyba nie muszę nikomu streszczać, bo wydaje mi się, że każdy zna tę serię. No i nadszedł czas na sezon czwarty. Cześć, witam was bardzo serdecznie w odcinku informacyjnym z gry z widzami z sezonu czwartego. Chciałem podziękować Joniemu, który mi przygotował ten ładny napis, który teraz widzicie i widzieliście na miniaturce. Gra z widzami powraca po, nie wiem, dwumiesięcznej przerwie chyba? Jakoś tak, coś takiego. Tym razem jednak powraca w troszeczkę odświeżonej serii. Ponieważ po pierwsze będziemy korzystać z RPG Makera MZ, a nie z MV, jak wcześniej to robiliśmy. A po drugie będziecie mieli dostęp 24/7 do gierki i też możecie sobie coś zrobić w międzyczasie, oczywiście poza tym, że ja też będę coś robił. Oczywiście z waszych komentarzy. I teraz najpierw trzeba sobie wybrać jakiś klimacik. W jakim klimacie będziemy utrzymywać tę grę z widzami. No i czy to jest gra z widzami, no to klimat tym razem wybierzecie wy. Napiszcie w komentarzach, jaki chcecie klimat, tam wiecie, nie musicie opisywać dokładnie wszystkiego, tylko takim, wiecie, jednym słowem, na przykład średniowiecze, western, zamek, coś takiego. Nie jednym słowem, dwoma, jednym zdaniem max. Napiszcie, w jakim chcecie klimacie tę gierkę. I uwaga, wybierze komentarz, który będzie miał najwięcej łapek w górę. Więc jeżeli ktoś napisze pomysł, który wam się podoba, to zamiast pisać drugi raz ten sam komentarz, polubcie ten komentarz. Komentarz z największą ilością łapek w górę, no wygrywa, tak? No, więc to taki odcinek bardziej informacyjny. Mam nadzieję, że się cieszycie z tego, że jest nowy sezon. Ja się z wami żegnam. Na razie.